Kochani, pada jak szalone i bardzo dobrze, bo właśnie coś dosadziłem, tutaj wymieniłem, bo chyba był ogórek, ale jakiś taki się nie przyjął, więc wsadziłem dynię. No, na późne sadzenie, na brak podlewania, wydaje mi się, że w tym roku mają się, żeby nie zapeszyć, całkiem dobrze. Bardzo się cieszę. Dynie, cukinie, patisony, a tutaj nawet ogórki. Jak widzicie na innych filmikach, również w innym miejscu sadzę. Tutaj te są wsadzone półtora tygodnia temu, czyli prawdopodobnie przełom czerwca i lipca, dlatego wyglądają tak słabo. A te były wsadzone jako pierwsze, czyli na początku czerwca. Wszystko z sadzonek. No i pada, więc więcej wam nie pokażę, nie poopowiadam. Ale zapraszam Was na wydawnictwoAutorskie.pl, jeśli chcecie wydać książkę i jeśli chcecie wspomóc naszą inicjatywę budowy siedliska na wsi, czyli miejsca, gdzie będzie można przyjechać, każdy z Was odpocząć, ale również zjeść zdrową żywność i wydać swoją książkę, napisać swoją książkę, czy poczytać, czy też w takiej zieleni, ciszy i spokoju podpoczywać. Właśnie zrobiło, o, uderzyła kropla i przybliżyła, więc oddalamy. To wszystko właśnie, jeśli chcecie wydać książkę w wydawnictwie autorskim.pl. Dziękuję Wam wszystkim, którzy książki wydajecie i zachęcam Was do tego bardzo, bardzo serdecznie. A zobaczcie, a co tutaj jest? Owoc. Więc następnego dnia jak przyjadę, mam nadzieję, że za kilka dni już będą większe, ale nie będzie padać, więc Wam pokażę więcej i poopowiadam. Subskrybujcie ustęposzczaka.pl, piszcie komentarze, co byście zmienili. To jest tylko zabawa. Pamiętajcie, oglądajcie kolejne filmiki. Pamiętajcie, że każdy ma jakieś hobby. Ja mam takie. Sadzonki wyhodowałem w Warszawie, przywiozłem 90 km od Warszawy. Sadzę na takim polu ugorze. Oczywiście podsypuję dobrą ziemię, też różną. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak naprawdę to już się słonko przebija, więc pewnie za chwilkę przestanie padać. Ale zobaczcie, jak to jest pięknie, mimo że pada. Już mam mokry telefon. Zapraszam Was na kanał U Stęposzczaka. Wspierajcie mnie w ten sposób, chociażby oglądając, lajkując, udostępniając, komentując. Znikam i zachęcam do oglądania shortów, a także na TikToku. Podążaj, podążaj za marzeniami. Do zobaczenia. Podążajcie za swoimi marzeniami, wydajcie książki w wydawnictwoautorskie.pl i oglądajcie ustęposzczaka.pl. Mam nadzieję, że urosną. Urosną. Dajcie komentarz i napiszcie proszę, że tak, że będą w tym roku zbiory dyni, cukinii, patisonów i co tam urośnie.